I've been looking at the sun, I can't worry. I'm my mama oldest son, can't get buried. I got stripes in these streets like Burberry.
Ale paruwa, co? Siemano. Żółwik, bo mam zajęte ręce. Dla Asi za pokazanie miejscowymi bajki. Dobra her herbatka, spróbuj. Bez cukru. Spoko, co? Przejebałem i tyle słyszałem.
Spoko.
Idziemy teraz po krepa do tych butów. Później jak tu jesteśmy może przy tym sklepie ze sztalugami, to kupimy na prezent dla Żabsona sztalugę, no w sensie, żeby obraz zrobić.
Tak.
I w ogóle on powiedział, że widziałeś, co ci wczoraj pokazywałem, że na te urodziny jego co on wynajął tą chatę pod Warszawą.
Nie oglądałem tego.
A, no to możemy tam cały weekend zostać sobie. Tam jakiś, jutro, tam jakiś basen jest i w ogóle.
A kiedy to jest?
Yy, dobra, nieistotne. Dzień trzeci robienia sampli. Tutaj właśnie w okolicy to dwie miejscówy potencjalne do zrobienia tego całego lookbooka, bo wiesz, wiesz jaki jest koncept, nie? Wysyłałem ci to, co mieliśmy w Paryżu. Wszystko, wszystko zajebiście, ale mogłeś się przebrać.
Po co, stary, to i tak nie ma znaczenia.
No to prawda w sumie.
Jak ten, przekręcam kluczyk i stary zegary nie wchodzą.
Powiedz, co się stało.
Stary, Jamaszka mi nawaliła, Jamaszka nawaliła.
No jump start od bety trzeba zrobić. A w kubku jest passion fruit, jaśmin i tapioka. I brzuszek napompowany, bo już wypiłem drugą taką. Właśnie będą pisać, kurde, że ten, że niewychowany. Może i nie jestem wychowany, może i sam się wychowałem, ale właśnie wychowałem się na swój sposób. Chodzę z kurwa dupskim wyjebanym na ulicy, ale od czasu do czasu zachowam się jak człowiek i koszulkę założę. Wiesz, że to ja robiłem?
Nie robiłeś tego na pewno.
To ja robiłem. To, to ja robiłem.
Mhm, ta na pewno. Mhm, ta.
To ja... Ale fajne. Nie ma, nie ma jedynych właściwych czwórek. Tych, które ty masz. Świetny pik.
Świetny, a ty na przykład? Beznadzieja.
No słabo, bez swagu. W ogóle, no nie wiem. Ja to jak już to bym w jakiś Salomonach albo tego tutaj.
O, a to fajne nawet.
No. Ale chyba jak już to jakieś inne C W, czy nie?
No, no nawet inny. Albo tak.
Wow.
<laughs> No to jest Nike Mura. Ale ty mega warszawski jest ten sklep. Same gazele, gazjaki. Dobra, lecimy, bo jest późno w ogóle, mamy dzisiaj stary...
Tak, jest późno, no.
Też co ci mówiłem o przyciąganiu uwagi, co nie? Że ważne jest, żeby przyciągnąć uwagę odbiorcy. E, mam taką kminę, żeby mój obraz właśnie ten, co mam w pokoju niebieski, właśnie też gdzieś tutaj postawić, tak żeby delikatnie w tle był po prostu.
No spoko w sumie.
No tak wiesz, że,
Pomysł. Loki.
że po prostu gdzieś tam w tle sobie jest, bo jest kurwa no jebitny, jest jebitny niebieski. I no może ciekawie to wyjść. Tak o.
No.
Albo w ogóle patrz. Tu, że stary stoi ktoś na tym szkle tutaj, o. Co nie? I tak o tutaj modele wszyscy, tak jak, tak jak w tym, co ci wysyłałem. Co myślisz?
No do lookbooka się nada.
No możesz zrobić takie zdjęcie jakby kontrolne. Krata fajna w twoim stylu trochę. Stań sobie. No dobra, dawaj na drugą. A nie, jeszcze obraz.
Mocna pozycja na warszawskiej liście.
Jak Paryż trochę. No, trzeba będzie gatekeepować tą miejscówę. Nie no, wlecą jakieś... Te zardzewiałe, czy które? Wszystkie są zajebiste. To w ogóle, stary, każde, każda z tych drzwi to może być, kurwa, jakiś oddzielny, stary lookbook czy coś. Tu, no, no, no.
Lookbook.
Fajnie w chuj. Nie wiem, czy, czy, czy to wstawiać będę, szczerze.
No bo to jest za mocne.
No fajnie to jest, naprawdę.
Za mocne, żebyście o tym po prostu wiedzieli.
No dobra, aczkolwiek dobra, jak jakiś brand inny polski tutaj wleci, to jak jakiś inny impostor tutaj wleci na naszą miejscówę, to ło tutaj, to wjeżdżajcie w nich po prostu, bo my to zakle- zaklepujemy ten dystrykt.
Impostor.
<laughs> Trochę większe, co?
Sorry.
Nie no, nie no, sprawdzę się. Um,
trzydzieści, sześćdziesiąt. O.
perfetto.
No fajne.
No, całkiem fajne. I jaki to ma wymiar?
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Bierzemy. Same girls at same girls at Nie, nie, nie. Yes, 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 yes. Yes, sir. W chuj, tak. Chaina, chaina jeszcze przypierdol. Ale trzynacha krzywa jest na nim, ale chuj w to.
Wkładasz pod dressing? Mordzia!
Większy, większy. Trochę boję się tego drukować, bo jest szansa, że to się wyjebie. Ciekawe, czy to w ogóle dobrze będzie pasować.
O, blać.
I co jak nie będzie pasować?
Będzie, będzie, ładuj to.
Jesteśmy zgubieni wtedy.
Ładuj to.
Ładuj to.
Ładuj to, saga.
Ładuj to, ładuj.
Ładuj te bułeczki.
<laughs>
Dawaj do tej piekarni. Mmm.
Mm.
Tutaj lekka rozlewka poszła, ale to i tak nie ma znaczenia.
Nie, jest dobrze w chuj.
Jest dobrze w chuj. Lenka Dance. Jak wyglądał oryginalny Lenka Dance?
Tak, bo <laughs> tak. Tak wygląda.
A ja mam ten powiadomienie ze Snapa. Wiesz, który? Oryginalny.
Tak, tak, bo on mi to wysyłał.
W ogóle jeszcze palcem docisnąć tu do przodu i tam, i tam mocno. Dobrze. Teraz pod górkę sobie zrobię trochę. <laughs>
Tak gorzej.
Mm. Ale to i tak nie ma znaczenia, bo ta pierwsza wyszła dobrze.
To się nie liczy.
Szczerze, jest ledwo co ta podstawka na to, bo już tutaj spierdala. Taka jest kurwa dosłownie idealna. Że i tak trzeba to powymierzać jakoś.
Tutaj był partnership ogólnie z całym Wietnamem.
Facts, bo właśnie wy nie wiecie, ziomy, że mieszkamy na wietnamskiej dzielnicy.
Po prostu, no my polecieliśmy, no pojechaliśmy do ambasady wietnamskiej i zrobiliśmy partnership ogólnie.
Mówiłem wam, że wszystko jest z przekazem robione. Ej, no ale właśnie kurwa, widzicie? Kto by się spodziewał, że to jakaś kurwa taśma będzie? Ja na pewno nie.
A my się martwiliśmy o to i o to.
Tak.
A wyszło zajebiście.
Wyszło no idealnie w sumie. No tutaj widać, że dosłownie ten. No dobra, będzie trzeba dorobić pędzelkiem. Ogólnie to ten Hellcat będzie na tej głównej produkcji trochę zmieniony. A tutaj patrz, jest niedociągnięcie też. Widzisz?
No.
Perfetto.
Dobra, dawaj, pokazuj.
Nice. Dobra, jeszcze jedno przypierdolę. No, tutaj się to... Jakbym ci zapłacił siedem koła, to byś...
Za mało.
No za ile byś sobie wydziarał?
Za sto koła. To wiesz, bym mógł kupić.
Za sto koła? Ten kolor, ten materiał to jest w ogóle koniec, nie?
Nie płapać się, nie płapać.
To, to jest w ogóle koniec. W ogóle macie snippet, bo jeszcze tego raczej nie ma.
Klasyczek teraz.
Ale Johnny Dang ma taką koszulkę, dokładnie tą z tym nadrukiem.
Johnny Dang and Co.
Mmm, perfect. Perfect. Perfect, perfect, perfect. Nie no.
Ej, w ogóle to to miało być?
Tak. Fajne. Nie no, ja się jaram mega tym projektem.
Jakiegoś biznesmenika, co nie? Taka fajna, taka...
Właśnie ona dla mnie, dla mnie to ona jest najświeższa z tych wszystkich rzeczy.
Taka corporate. I wanna look corporate.
Jop. To nie ma znaczenia. Wszystko jest zrobione, wszystkie sample są zrobione. Dziękuję. Nie, zajebiście. Dobra robota. Pokaż im, co musisz zrobić.
No ja nie wiem nawet, o co ci chodzi tego.
No jak nie, no gadaliśmy o tym, stary. Miało być, że wiesz, że się rozumiemy bez słów i w ogóle ty odpierdalasz takich szan. No na tych tisach miał być kurwa distressing, stary, lekki.
A. Flashbacki z kurwa Mouse Patternów wracają.
Uff. Umarłem. Nie żyję.
Dobra.
Żyję. Nie będę wam teraz tutaj pokazywał wszystkich tych itemów, bo pewnie jeszcze wyjdą z dwa odcinki z nimi. Następny odcinek to pewnie będzie przygotowanie do sesji zdjęciowych. Albo jednej, albo dwóch. Zaraz będzie cloud i na następnych jakby odcinkach pokażemy wam, jak to wszystko fituje. No nie wiem, ja jestem bardzo zadowolony, mam nadzieję, że wam też się podobają one. Szczerze, nawet nie miałem jeszcze tego na sobie.
Dobrze size czy za mało?
Mm, git, git.
Yeah. Macie dwa vlogi i jest to wszystko, co mówiłem wcześniej, więc widzicie, każdy na pewno jest zadowolony. To są największe bangery na świecie, kurwa.
Mhm, mhm.
Sio.
Nie no,
Teraz coś, co e, niektórzy myśleli, że nie ma miejsca w naszej firmie, a jednak ma. Wysyłanie paczek, proszę bardzo. W Sadze mamy tak, że po prostu jest jeden dzień w tygodniu, kiedy wysyłamy paczki. Różnie to bywa z tym, z, z tym dniem, ale to szczególnie wydaje mi się, jak wiecie, wszystko robię tak jakby w jakiś taki, nazwijmy to, inny, odklejony sposób, te ciuchy i w ogóle to swoją markę tak prowadzę, to wydaje mi się, że to jeszcze, że to, że nie macie paczki z dnia na dzień jak z innych brandów, co zamawiacie, że wiecie, przychodzi wam następnego dnia, to jakby do ogółu, całego ogółu jakby tego, jak jest prowadzona saga i jakie to są te rzeczy wszystkie, to to pasuje po prostu, że te paczki czasem nawet dwa, na dwa tygodnie się czeka, co nie? Też dodaje to tak jakby temu wszystkiemu i też jest dużo, dużo, dużo większa ekscytacja, jak ta paczka w końcu przychodzi. Przynajmniej tak mi się wydaje. I bo ja lubię tak, że właśnie wszystko kurde inaczej, wszystko po swojemu, inaczej niż wszyscy. Dlatego nigdy nie będziecie mieli paczek na następny dzień, co zamówicie. Żebyście jakby mnie dobrze zrozumieli, co nie? Wysyłanie paczek to jakby ja z perspektywy osoby, która jest jakby producentem tego wszystkiego, to jest dla mnie też po prostu rzecz, którą można zrobić inaczej. Że można tak jakby, to jest po prostu jeden z elementów, dla mnie to jest jak nadruk na tej koszulce, tak jak materiał, dla mnie taka wysyłanie paczek to jest właśnie też jeden z takich elementów, który właśnie można zrobić inaczej na swój sposób. No i wydaje mi się, że tak na przykład właśnie jak jakiś nadruk kolorystycznie pasuje do koszulki, tak na przykład system wysyłkowy pasuje do właśnie movementu brandu, co nie? I koniec końców każdy dostaje swoją paczkę i tak. Czasem się zdarzy jedna na, nie wiem, czterysta pięćset osób, że tą paczkę się czeka dwa miesiące. No ale zazwyczaj jednak czas oczekiwania na te paczki to jest tydzień. Tydzień, półtora tygodnia max.
Obiecaliśmy wam imprezkę jeszcze. My słowa zawsze dotrzymujemy.
Jak to, jak to, jak, jak to prawdziwe czarnuchy przed imprezką tutaj. Wiesz, kurwa, bucik musi się świecić, nie? Wiesz, o co chodzi, J C.
Uuu, ale świeci się. Ja też. Swoje. I będziemy kropować tu. Bang. Oraz. Oraz. Jest ogólnie kmina ciągle właśnie. Nie jestem przekonany co do tego logo, co nie? I zakładam po prostu topa, chociaż bro. Chociaż bro. A, i jestem fanem tego. Bardzo lubię ten kolczyk, nie wiem, czy było widać. To nie są żadne jakieś kulki tenisowe, kurwa, bo ktoś tak napisał. Co takie ten, ale nie no, w sumie jak tak o. S I Diamonds Shining, no kurwa, no nie, w sumie jest dobrze, no. Nie no, git stary, zostawiamy chyba to, serio, to fajnie wygląda. Fajnie, approved.
Właśnie, żeby wyglądało trochę mocniej, kurwa, i bardziej odklejenie, kurwa.
No właśnie, bo w sumie nie ma takich hard itemów, właśnie.
W sumie, w sumie...
No właśnie. Ej, muzyki nie ma w tle i nie ma vibe'u. A my ten vibe ludziom dajemy, jak dodajemy muzykę. A sami go sobie odbieramy. Właśnie dlatego...
Ty jesteś tą muzyką.
No właśnie, dla ludzi, a dla nas nie ma muzyki, dlatego właśnie mówiłem, stary, to co w tym filmie, że ludzie mówili, że, że nie dawaj, kurwa, e, filmiki z wyjazdów też i w ogóle. No właśnie, zobaczcie, o to chodzi, że jakby ja odbieram sobie tą muzykę, dając ją wam. A jednak robię to wszystko dla siebie, prawda? Więc dlatego nie ma vlogów z wyjazdów.
Ale będą.
Zależy jakich. <laughs> Ten jaki telefon chce jechać gdzieś, kurwa. Co jak ci ludzie myślą sobie, no nie upadnę w przyszłości w ogóle.
<laughs>
A my, stary, zajebaliśmy przed chwilą, kurczę, taki trening barków, jakiego nikt w ogóle z tych dzieciaków, co tak mówią, w życiu nie doświadczy. Flex.
Flex.
Trzeba winka. Właśnie. Pokażmy może, żeby nie było, żeby nie było, że jestem że...
<laughs> Ej, a my tam jedziemy B M?
Nie, Uberem, Uberem.
<laughs>
Żeby nie było, że stary jestem patusem jakimś. Conde Piniel, hiszpańskie wino.
Przed treningiem jedliśmy same warzywa z jajkami, kurwa. Powiedz, że tak było.
Facts.
Same warzywa z jajkami przed treningiem były, jako posiłek przedtreningowy. To tylko tak wygląda właśnie, że wy myślicie, kurwa, oni ten... Bro, nie każ mi mojej zdrowotnej pokazywać tej. Nie każ, nie, nie, nie każ mi pokazywać tego pyłku pszczelego, tych kurwa...
Szafki, szafki. Szilajczy.
<laughs> Trzech shilajtów, mordo. Pure Himalayan Shilite, stary, nie każ, nie, nie, nie każ mi, stary, pokazywać twoich, moich herbatek detoksowych, stary, nie każ mi tego robić, no bro.
Oh, hell no.
Nie każ mi tej ashwagandy pokazywać, stary, dalej, dalej, dalej. Nie każ mi pokazywać tej spiruliny i chlorelli, dab. <laughs> Tego wam mówię, no. Zdrowie jest najważniejsze, kurwa. Można się bawić, można robić wszystko, ale pamiętajcie, żeby o siebie, kurwa, dbać. Serio, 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 ej. Dbajcie o siebie. Powiedz im też to.
Bang o siebie, bang bang.
<laughs> Mhm.
Aha, aha. We party tonight, we party, party.
Jo.
You know what I mean?
No ja bym powiedział, że na najwyższym jestem, kurwa. Tak. No to, żeby dla cyferblanek nie było. Ale łykam się, sorry.
twenty-four.